Cześć kochani, witam Was w czwartej już odsłonie serii Dlaczego? Tym razem pytanie zadała jedna z moich czytelniczek na Facebooku. Pozdrawiam Cię, Rosalia. Jeżeli chcecie, żeby Wasze pytanie się tu pojawiło, to oczywiście komentujcie zarówno tu, jak i na Instagramie czy Facebooku. A jeżeli podoba Wam się zawartość tego kanału, to klikajcie subskrybuj i dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia, kiedy pojawiają się filmy. Ale zmierzając do meritum, a mianowicie do tego pytania, które widzicie w tytule filmu. Dlaczego Muminki? Ci, którzy mnie obserwują, na pewno już wiedzą, że bardzo lubię <laughs> Muminki. Mam nawet całą muminkową nogę, oczywiście mam na myśli tatuaże.
No więc tak na szybko wygląda ta noga. Jest i domek muminków, który uwielbiam, Włóczykij oczywiście, Muminek, u góry widzieliście Pannę Migotkę, jest też Mała Mi, Bobek. Trochę jeszcze do dokończenia zostało.
Dlaczego? Dlaczego taka dorosła baba, <laughs> w końcu mam 36 lat, interesuje się czymś takim, co jest w końcu literaturą dla dzieci? A mianowicie ja uważam, że literatura dla dzieci spełnia bardzo ważną rolę. Kształtuje oczywiście młodych czytelników, przedstawia im naszą kulturę, ale również kiedy czytamy dobrą książkę dla dzieci jako dorośli, to odkrywamy zupełnie nowe rzeczy w tych książkach, tak trochę jak wtedy, kiedy oglądacie ze swoimi dziećmi Shreka i wy się śmiejecie trochę w innych momentach niż wasze dzieci. Tak samo w książce dla dzieci, jako dorosła osoba możemy zauważyć drugie dno, można tak powiedzieć. To jest taka trochę mroczna historia, trochę taka wesoła, zależy od momentu, z dość takim interesującym, inteligentnym humorem, która przedstawia trudne sprawy prostymi słowami. Ja jestem zwolennikiem takiej metody. Bardzo nie lubię nadużywania wielkich słów, mądrych słów. Tu przytoczę Wam taką anegdotkę, ponieważ ja studiowałam psychologię zarówno po polsku, jak i po angielsku, bo przez pewien czas również w Wielkiej Brytanii. I miałam dość dobre w związku z tym porównanie pomiędzy podręcznikami do psychologii po angielsku i po polsku. Zdecydowanie łatwiejsze były te pisane po angielsku, bo wszystko było wytłumaczone w sposób taki, żeby przekazać tę wiedzę. W polskich podręcznikach, na pewno nie wszystkich, ja mówię o tych, z którymi ja miałam doświadczenia, było to napisane w ten sposób, że nadmiar tych wielkich, trudnych słów sprawiał, że mimo że to był mój własny język, to zdecydowanie łatwiej było mi zrozumieć tę tematykę po angielsku. I wracając do rzeczy, nie lubię nadużywania takich trudnych, wielkich słów, żeby coś przekazać. Lubię przekazać trudne rzeczy w prosty sposób. Takie coś dzieje się często w książkach dla dzieci. Tu na przykład w Muminkach mamy bardzo duże spektrum typów osobowości. Dlatego też często jest tak, że ludzie utożsamiają się z jakąś postacią z Muminków albo chcieliby być taką osobą i jakoś tam do nich ciągnie. Na przykład Włóczykij często jest taką, nie wiem, potrzebą wolności. Wiele, wiele dziewczyn <laughs> młodych, no stara dziewczyna nie istnieje. Więc w każdym razie są, troszeczkę się podkochują we Włóczykiju, już sama tak miałam. Ale tak naprawdę jest to spektrum różnych osobowości, które również i w psychologii sobie wyróżniamy. I też właśnie dzieci gdzieś tam uczą się trochę świata z tego typu książki, bo widzą jakby jak to pod lupą, można powiedzieć, jacy są różni ludzie. Co więcej, to jest taka baśń, ale taka nie do końca baśń, o tym jeszcze za sekundkę. W każdym razie, jak w każdej baśni, postaci mają jakieś różne przygody. Przygoda to jest takie trochę śmieszne słowo, wydaje się trochę, można powiedzieć, infantylne, ale nie jest infantylne, bo każda przygoda oznacza wyzwanie. A wyzwanie sprawia, że ewaluujemy, że zmieniamy się, że troszeczkę się stajemy bardziej doświadczeni. Więc i postaci tutaj się zmieniają w tej książce, a to jest taki mój konik, <laughs> można powiedzieć. I to samo się dzieje w moich powieściach. Ale zaczęłam mówić, że to nie jest taka typowa baśń. Dlaczego to nie jest taka typowa baśń? Otóż dlatego, że w typowej baśni mamy postaci, które są złe. Takie zupełnie złe. I mamy w związku z tym postać dobrą, postać złą i te postaci gdzieś tam ze sobą walczą. Tutaj nie ma takich złych postaci, złych, złych. One nie są takie czarno-białe w związku z tym. To też jest taka rzecz, którą ja stosuję w moich książkach, że nawet w najgorszej osobie jest dobro, nawet w najlepszej osobie jest troszeczkę zła. I tutaj nawet taka postać jak Buka, która tak bardzo przeraża, też nie jest do końca zła. Mnie zawsze było Buki szkoda. Napiszcie w komentarzach, <laughs> jeżeli wam też było jej trochę szkoda. W każdym razie spektrum tych różnych osobowości jest tu bardzo ciekawe i również problemów, które się pojawiają. Na przykład była tutaj taka dziewczynka, która zniknęła, a zniknęła dlaczego? Dlatego, że została odrzucona, nikt się nią nie zajmował. Dopiero ta miłość, ta taka opiekuńczość mamy Muminka sprawiła, że ta dziewczynka się pojawiła, więc gdzieś tam jest to taka metafora tego odrzucenia, które może się pojawić i tak dalej, i tak dalej. Mogłabym dużo wymieniać takich drobnych rzeczy, które można wyłapać, <laughs> kiedy czytamy tę książkę jako dorośli. Także dzięki wielkie za to, że dotrwaliście do końca <laughs> tego mojego wywodu o muminkach. Mogłabym o tych muminkach gadać i gadać. Dziękuję, Rozalia, że zadałaś to pytanie. Jeżeli Wy macie jakieś pytania do serii Dlaczego albo do innych, to zapraszam oczywiście do komentowania zarówno tutaj, jak i na Instagramie czy Facebooku. Także do zobaczenia.